Paprykę kupiłeś?
Tak, zaraz ci przyniosę. Mirek? No halo, co tam?
No siema, słuchaj, mam newsa.
No jakiego, dawaj.
Zaręczyłem się, stary.
O, to moje gratulacje. Ty, ale z Pauliną, tak? Czy się coś zmieniło?
No jasne, a pytasz dzika czy sra w lesie?
Słuchaj, mam bardzo fajny pomysł.
No.
To może wpadnij do mnie za jakieś 15 minut. Ja szybko skoczę do sklepu po piwko i obejrzymy telewizję, bo dzisiaj jest karnik. Wiesz, kobiety zamiatają podłogę na czas.
Nie, stary, naprawdę, nie mogę.
Ale jak to nie możesz? Przecież my tak zawsze i...
Nie, nie, Paulina mówi, że curling jest głupi. Na razie, hej.
Co za lamus. Mamo! W którą stronę to się odkręca?
I have a pie and a chicken wing and a chicken wing in my chicken pie.